Witam wszystkich. Dzisiaj specjalny film dla osób, które nie chcą używać paliwa typu esbit albo jakiegoś żelowego, aby nie ubrudzić naczyń i używają wyłącznie gazu. Bo jak wiadomo, po niektórych paliwach tak garki mogą wyglądać. Jedne oczywiście paliwa brudzą mniej, jedne więcej, a używając z gazem możemy mieć taki garnek czyściutki. No więc co ja sobie zrobiłem? Aby używać paliwa typu esbit albo jakiegoś innego z tym akurat naczyniem i mieć go czysty, tak jak tutaj pokazałem. Zastosowałem taką osłonę. To akurat jest zrobione z puszki po piwie, może być jakieś inne. Jest to z aluminium, chociaż stalowe też może być, ale według mnie aluminium lepiej będzie przewodzić ciepło, stalowe będzie troszeczkę gorsze. Po prostu wziąłem garnek, który będę używał i o odpowiedniej średnicy sobie wyciąłem, tak aby zakrywało całą tą powierzchnię. Tutaj jest to lekkie, można wszędzie schować, więc jak najbardziej jest ok. Można to oczywiście używać z różnymi kuchenkami, właśnie na esbita czy tam inne paliwo. W niektórych będzie troszeczkę gorzej podkładać paliwo, pod spód właśnie jak to się włoży. W niektórych troszeczkę lepiej. Ja dzisiaj akurat pokażę metodę taką. Przy takiej kuchence troszeczkę jest gorzej, bo trzeba zdjąć najpierw tą osłonę, podłożyć paliwo, zakryć i położyć garnek. Ale są takie kuchenki, co można sobie od boku podkładać paliwo i nie ma wtedy akurat problemu. Akurat w dzisiejszym dniu sobie przetestowałem tamto, więc jak najbardziej jest też ok. Jak widać, po tej stronie palił się paliwo typu esbit, a od tej strony już leżał garnek, jest troszeczkę tylko po prostu ogień nie przeszedł przez to, tylko odbarwiło się po prostu to. No i oczywiście było to użyte na tym garnku, jak widać jest czyściutkie. Sądzę, że nie tyle z esbitem, a co na przykład z paliwem typu etanol, czy to w żelu, czy normalnym, tak jak ja to pokazywałem ostatnio w takiej kuchence, również się sprawdzi.
Jedyny problem może to stwarzać, że zużyjemy więcej paliwa. No ale oczywiście nie ma nic za darmo. Chcemy mieć czyste garki, no to jakiś koszt musimy ponieść. No i w tym wypadku kosztem może być troszeczkę dłuższe gotowanie czy podgrzewanie, no i zdecydowanie więcej paliwa pójdzie niż normalnie. No akurat w dzisiejszym dniu to, co pokażę, jest to w zimę, więc na warunki letnie, na przykład czy tam wiosenne, troszeczkę może to być inaczej, ale do podgrzania na przykład małej ilości wody w zupełności takie coś wystarczy. No przy jakiejś większej ilości może, mogą być troszeczkę trudności. Tego paliwa rzeczywiście trzeba będzie zużyć zdecydowanie dużo. Ja ostatnio zużywam po prostu takie dwieście trzysta mililitrów wody, więc jeszcze nie jest tak źle. Za to do podgrzania dania ta osłona będzie według mnie idealna. Dodatkowo właśnie według mnie, jak się danie będzie podgrzewać, nie trzeba będzie częściej mieszać, na pewno nic nie będzie przywierać, bo będziemy mieli nie bezpośrednio ogień tutaj, tylko przez tą osłonę. No i czasami jak to jest z gęstym daniem, czasami lubi się przykleić do naczynia. Tutaj już tak to nie powinno być, bo będzie dodatkowa jakby osłona. Także są tego plusy i minusy. W sumie wpadłem na ten pomysł, oglądając któryś tam już z kolei film z piecykiem, takim w namiocie. No oczywiście piecyk ze stali zrobiony, ale tam oczywiście jest wysoka temperatura, więc położenie naczynia na tej, na piecyku oczywiście nie pobrudzi nam naczynia, no i na pewno szybciej się zagotuje. Jako że te paliwa teoretycznie są mało kaloryczne, więc trochę dłużej to trwa, więc ja sobie zrobiłem osłonę z aluminium. Stalowego raczej nie polecam, chyba że sobie ktoś chce samemu zobaczyć, jak to wyjdzie, czy dłużej, zdecydowanie, czy krócej od tego. Także jak widać, prosta sprawa. Wystarczy sobie wyciąć z aluminium. No i jest taka osłona. Zamiast takiego pobrudzonego garka, chociaż ja już się do tego przyzwyczaiłem, akurat tutaj zbyt mocno to nie brudzi. Można łatwo przetrzeć szmatką, czy tam chusteczką. Tym bardziej, że jak mamy śnieg, to mamy czym wycierać. No ale czasami chciałem skorzystać z tego garnka. Początkowo miałem go używać wyłącznie z gazem, no ale czasami chcę jednak użyć innego paliwa. No i nie chcę właśnie, żeby było to wszystko tu pobrudzone. Jak widać, jest tutaj czyściutko. Czyli nic się nie stało.
Także jak ktoś sobie chce taką osłonę zrobić, to warto. Oczywiście wtedy sobie trzeba się zaopatrzyć trochę większą ilość paliwa. No i tam troszeczkę dłuższy czas gotowania. Według mnie do podgrzania dania będzie idealne, do podgrzania mniejszej ilości wody też idealne, z większą ilością wody, na przykład pół litra czy więcej, no troszeczkę tu będzie nie tak. No ale ogólnie ja przy tych mniejszych ilościach wody, przy, czy podgrzaniu dania spokojnie tego będę korzystał, o ile oczywiście będę korzystał akurat z tego kubka garnka. No ogólnie ja mam do różnych paliw różne naczynia. Do drewna jest co innego, do gazu co innego, do innych paliw też co innego, więc czasami mogę sobie zamienić inne naczynie na to i akurat w tym przygotować, bo akurat w takim będzie mi lepiej zrobić jakieś danie niż w jakimś innym. Czyli w większym niż na przykład w takim mniejszym. Tu niezbyt ciekawie się wtedy miesza, tam jest zdecydowanie lepiej. Także taki to patencik. Jak ktoś chce, to sobie wykorzysta, jak ktoś nie potrzebuje, to sobie nie robi. Sprawa chyba jasna. No i woda powoli się podgrzewa. Ponad dwanaście minut. Dwie półkostki takie siedmiogramowe. No niestety nieco dłużej to trwało, więcej paliwa poszło. Dzisiaj jest około zera stopni Celsjusza. Taki lekki wiaterek, no więc być może tak to wyszło. Żeby to jeszcze osłonić osłoną przeciwwietrzną, z pewnością byłoby to nieco szybciej. No troszeczkę ten wiaterek dzisiaj przeszkadzał. Ale ogólnie ważne, że jest zagotowana woda, naczynie czyste, wszystko pozostało tutaj. Także jak widać, metoda działa. Nie jest może finansowo korzystniejsza, no ale dla tych, co chcą mieć czystsze naczynia, to jak najbardziej jest ok. Więc to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.